Dawaj, zgaduj, ile to jabłko waży.
Okej, lubię takie wyzwania. Strzelam, że to jabłko waży jakieś 180 gramów. Zobaczymy, czy trafiła.
No, tak średnio.
No, trochę się pomyliłam, ale widzę, że to trochę większe jabłko niż myślałam. Może następny.
Dobra, dawaj, dawaj cytrynę i jak.
Dobra, to teraz lecimy z cytryną. Szacuję, że ta cytryna waży około 120 gramów. Sprawdźmy, czy trafiłem.
No i co?
No i prawie trafione. Widzę, że jest 134 gramy, więc byłem całkiem blisko. Coraz lepiej na.
Dobra, a ten paszporcik? Ile?
Paszport jest dosyć lekki, więc strzelam, że waży około 50 gramów. Zobaczymy, czy trafiłem.
No, 41. Słabo, słabo. Wiesz co? Sprawdzimy jeszcze jedną rzecz. Taka puszeczka. Ile będzie?
Dobra, to teraz puszeczka. Strzelam, że będzie ważyć około 350 gramów. Zobaczymy, czy tym razem trafię lepiej.
Nie no, przecież to jest 5,5 litra puszka. Tragedia.
No tak, pół litra to już sporo waży. Trzeba będzie następnym razem lepiej oszacować, ale przynajmniej fajnie się bawimy i uczymy się czegoś nowego.
Dobra, wiesz co? Za karę tutaj do lodówy trafiasz, proszę bardzo. Pogadaj sobie z mlekiem na ten czas, kiedy masz karę, żeby nie było tak smutno tutaj.
No dobra, pogadam sobie z mlekiem, chociaż nie wiem, czy będzie zbyt rozmowne. Mam nadzieję, że mnie szybko wypuści z tej lodówki, bo trochę tu chłodno. No cześć, małe mleko. Co tam słychać w lodówce? Mam nadzieję, że dobrze ci się tutaj mieszka.